Tego się dzisiaj nie spodziewałem. Zresztą prezydent Sława Umińska-Duraj zaskoczyła każdego. Tak diametralnej metamorfozy nikt z nas się nie spodziewał. Jeśli przyzwyczailiście się do takiego wyglądu pani prezydent, to czeka was nie lada niespodzianka. Długie, ciemne włosy przeszły do historii. Nie, to nie jest przypadek, że wybrałem właśnie to ujęcie. Ale zobaczcie sami. Wchodzimy do gabinetu. Za tymi drzwiami, za biurkiem, prezydent Sława Umińska-Duraj w nowej odsłonie. I tak mi się to jakoś skojarzyło z filmem Diabeł ubiera się u Prady. Podobieństwo jest, ale zresztą musicie ocenić to sami. Tak daleko idąca zmiana fryzury wymagała czasu. Prezydent Sława Umińska-Duraj zapowiada, że z naturalnym kolorem włosów i w tym stylu pozostanie z nami na dłużej.